Siemaneczko, tym razem Giant X T C. Dźwięk z, z mikrofonu zewnętrznego. No dzisiaj nie wieje, ale e, zauważyłem, że, że ten dźwięk jest jakiś taki stłumiony. Nie jest taki jak z kamery, elegancki, taki czyściutki, tylko jest taki stłumiony troszeczkę. Ale lecimy. Dzisiaj nie ma wiatru, ale jednak zdecydowałem się na, na nagrywanie dalej z mikrofonem. A widy yy, eliksiry trójki. No nie jestem fanem tych hampli. Hamować hamują, ale powiem tylko, że nie jestem ich fanem. No. Do, do orki manetki. sześćset dziewięćdziesiąt aluminiowa kiera. Bardzo ciężka. Muszę przyznać, że ta kiera jest ciężka. Takie gripy ciekawe. Hm. Bardzo miłe w, do, w dotyku. Rekon. Tu mamy blokadę. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, trzy różne ustawienia. Tu powietrze. Setka, oś, piętnastka, tarcza widy. Nie polecam dzwonią na zakrętach. X-teki nie dzwonią na zakrętach. Koła Gianty, czyli brandowane jakieś tam koła. Widzicie po naklejce. Pewnie ciężkie, no nie wiem, ale no pewnie ciężkie. Mogę się mylić. Szelbę opony, Racing Ralphy. No, Szelbę są fajne oponeczki. Dobra, patrzymy co dalej. Giant logo na przodzie. X T C. Yy, rama z U D karbonu. Do środka puszczonej. Właśnie to mnie zawsze denerwowało. O, jak się, słyszycie jak się, jak się to tłucze? To nie, że w tym rowerze, to we wszystkich. To jest właśnie mankament linek puszczonych w ramę. Ja wolę mieć poza ramą. No, nie poza, no na ramie niż w ramie. Bo takie, takie tłuczenie może denerwować. U D karbon. Tu jest jakaś naklejka. A to później zobac-, zobaczymy, z drugiej strony będzie lepiej widać. Giant Zero, rozmiar X L. Jest dziura na zacisk do sztycy. Ale ktoś sobie zmienił i założył zwykłą. Była taka jak w, szo-, jak w szosie. Zwykła sztyca i siodełko no name. Siodełko nie dla mnie. No ja mam inny układ kości. No, ale to siodełko to jest jak but. Każdy ma tam inną. I każdy ma inną stopę, inny but. I, i ten sam but jest inny. Wiecie o co chodzi, no. Bo się zakręciłem. <laughs> Korba. O Jezu, korba to, to się nadaje do wymiany. Wyciochana. Wszystko działa, tylko widzicie, butem już mocno wytyrano. Z tyłu oś dziewiątka, a robię dwunastka. Wszystkiego mieć nie można. Zobaczmy drugą stronę. Giant X T C. Coś mi jakieś kurde chlają robaki. Advanced Cell Composite, to jest jakaś, jakaś naklejka. Mhm. Overdrive. Ale jest kurde, ktoś musiał mieć pierścionki na, na rękach, czy coś, żeby tak wytrzeć. Ale ktoś wytarł. Redbound jest tutaj, działa. Piętnastka, właśnie to co lubię, osi, osie piętnastki. X T C logo. I tą obiecałem tą naklejeczkę. O, Made in Taiwan. Tak. Korba na trzy blaty. Ja bym sobie na dwa założył. Trzy to za dużo chyba. A zależy jak to jeździ. Deora, yy, przerzutka deorki. Montowana do ramy bezpośrednio. Z tyłu X-Tec. Ten starszy jeszcze bez blokady. No i co? No i tyle. Jakaś tam naklejka X T C Advance S L dwadzieścia dziewięć. Kolejny X T C Gianta na kanale. No trochę nuda, nie? No to Gianty X T C to już chyba były trzy czy dwa. Ten jest taki bardziej wysłużony już. Waga. Chciałbym brać jakieś bardziej, pokazywać coś nowego. Nie takie same Gianty, tylko że inny kolor, nie? Dobra, ważymy diabła. No ale wagowo to jestem zas-, zaskoczony. dwanaście kilogramów, dwieście gram. To jest X L. To jest duży rower, du-, duży, duża rama i takie bardzo standardowe podzespoły. Czyli rama musi być spoko w tym rowerze, lekka. Bo, e, na przykład Spec to już by ważył pewnie dużo, dużo więcej. Z tego co ostatnio pokazywałem, to Spece dość ciężkie. No przydałoby się coś jakieś odświeżyć, jakieś, jakaś, jakieś inne marki, jakiś Kellys albo Merida. No ale to nie zawsze mam dostęp do takich y, marek.
Zoba- zobaczymy, co przyniesie czas. No i tyle, no kolejny X T C, no co tu dużo gadać. Pogoda piękna, bezchmurna. Ja, to jest prawie trzydzieści stopni chyba. To nie ma co stać, nagrywać, tylko co gdzieś pojechać. Zwiedzić jakąś plażę z młodymi dziewczynami. Jadę. Na razie.